Cześć, witajcie! Zapraszam na szybkie podsumowanie roku 2024. W tym filmie zobaczysz 10 najlepszych tras, jakie udało mi się pokonać motocyklem w zeszłym roku. Jedne z nich to zaplanowane wyprawy, a niektóre były po prostu dziełem przypadku. Z racji, iż w Alpach i Dolomitach byłem na początku maja i nie wszystkie drogi były przejezdne, to po prostu nie ma ich w zestawieniu. Dosyć gadania, zapraszam na podsumowanie. Miejsce 10. Droga SH75 Albania. Trasa znajduje się na południu Albanii i prowadzi przez takie miejscowości jak Erseka, Leskowik, Permet. Na trasie mamy całkiem nową nawierzchnię. Droga jest dosyć wąska i trzeba uważać na Albańczyków, którzy lubią ścinać zakręty. Podczas mojego przyjazdu nie spotkałem żadnego motocyklisty. Na trasie ciężko o stację benzynową i należy wziąć to pod uwagę, wybierając się w tamtym kierunku. Miejsce dziewiąte Zatoka Kotorska, Czarnogóra. Kotor i cała okolica to naprawdę magiczne miejsce, warte zobaczenia. Na trasie mamy przeprawę promową, a jej koszt wynosi dosłownie kilka euro. Mi najbardziej w pamięci utkwiła pani na kempingu, kiedy zapytałem, gdzie można się wykąpać i umyć, a pani z taką niepewnością wskazała palcem na zatokę. Dużo duży Ukraińców nie wiem, jak oni tu razem ze sobą żyją. Do tego bardzo czysta woda. No? i jedziemy na kamerę. 8 droga 16-2 Bośnia i Hercegowina Droga między Mostarem a miejscowością Jajce. Trasa jest dosyć szybka, ale widokowo naprawdę warta zobaczenia. Warto tutaj wspomnieć, że w miejscowości Jajce, która została mi polecona przez motocyklistów z Czech, znajdują się najpiękniejsze wodospady w Bośni. Nawierzchnia na całej trasie naprawdę ok. Serdecznie polecam. Droga R113 Kosowo. Droga znajduje się w górach w południowym Kosowo i prowadzi do przejścia granicznego z Macedonią. Trasa częściowo poprowadzona na wysokości ponad 2000 metrów. Co najważniejsze, ta droga to ślepa uliczka. Przejście graniczne jest otwarte tylko przez kilka miesięcy i jest tylko dla lokalnych mieszkańców. 2 km przed przejściem kończy się asfalt i zaczyna się droga szutrowa. Na całej trasie zero turystów, masakrów i kilka lokalnych mieszkańców. To okay? No. dookoła okej? Oh my god! Dwa tysiące metrów. Jest moc. Miejsce szóstre Transfogarska Rumunia, punkt obowiązkowy podczas wyjazdu do Rumunii, to właśnie na tej trasie najczęściej możemy spotkać niedźwiedzie. Dla mnie największym plusem tej trasy jest jej długość. Warto na jej pokonanie zarezerwować cały dzień. Ja miałem przyjemność biwakować prawie na szczycie. Mimo iż widokowo przepięknie to w nocy spadł śnieg, a nad ranem rozpętał się huraganowy wiatr, mamy tutaj do czynienia z najwyższą partią gór w Rumunii, i warto o tym pamiętać, wybierając się w tamten region. To by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część podsumowania 10 najlepszych tras motocyklowych, jakie udało mi się pokonać w zeszłym roku. Kolejna pierwsza piątka, już za tydzień. Zapraszam serdecznie do oglądania.